Nigdy, przenigdy nie zjem pomidora.
To moja młodsza siostra Lola. Jest jeszcze mała i bardzo śmieszna.
Tralala.
Mama z tatą proszą mnie czasem, żebym dał Loli obiad. To okropnie trudne zadanie, bo Lola wiecznie grymasi i grymasi.
Bo ja nie jadam groszku, ani marchewki, ani kartofli, ani pieczarek, ani spaghetti, ani jajek, ani parówek. Nie jadam też kalafiora, ani kapusty, ani fasolki, ani bananów, ani pomarańczy i nie lubię też jabłek. Ani ryżu, ani sera, ani paluszków rybnych. No i za skarby świata nigdy nie zjem pomidorów.
Bo moja siostra nie cierpi pomidorów. Więc mówię tak. Świetnie, bo w domu nie ma żadnej z tych rzeczy. Nie będziemy dziś jeść groszku, marchewki, kartofli, pieczarek, spaghetti, jajek ani parówek. Nie ma też kalafiora, ani kapusty czy fasolki, bananów i pomarańczy. Nie podam ci jabłek, ryżu, sera ani paluszków rybnych.
A są pomidory? Bo nie chcę.
Pomidorów nie ma z całą pewnością.
A skąd się wzięły te marchewki? <clears throat> Tylko króliki jedzą marchewki. Ja nie będę jadła marchewki.
Raz postanowiłem, że zrobię jej sztuczkę. I mówię tak. Lola, to nie są marchewki. To pomarańczowe kłącza z Jowisza.
Moim zdaniem to są marchewki.
Jakie marchewki? Na Jowiszu nie rosną marchewki.
No nie rosną. Dobrze, skoro przyleciały tu aż z Jowisza. Nie są złe.
Tylko nie myśl, że zjem teraz groszek. Groszku nie jadam i koniec.
O!
<laughs> Jest za okrągły i za zielony.
No co ty? To nie jest groszek. Nic podobnego. To zielony deszczyk z zielonej łąki.
O!
Zielony deszcz!
Ble. Ja nie jem nic zielonego.
Będzie więcej dla mnie. Zielony deszcz! Hurra! Zielony deszcz! <laughs> Hurra! Czy ktoś widział zielone krople?
O! Dobra, ostatecznie mogę spróbować jedną. O!
Uważajcie.
Całkiem, całkiem. Charlie!
Hurra, hurra!
<laughs> Nie będę jeść kartofli, nawet mowy nie ma. Tłuczonych też nie.
<laughs> To nie kartofle. To nie są kartofle. To pierzasty obłok z samego czubka góry Fuji.
Hmm? No dobra, jak tak, to mogę trochę spróbować. Jaki smaczny ten obłok.
<laughs> Charlie!
Zaczęła Lola.
To mi wygląda na paluszki rybne, a ja nie jadam paluszków rybnych.
Powiedziałem. Jakie paluszki? To nie są żadne paluszki. To nie są paluszki rybne, Lolu, tylko morskie przekąski z samego dna oceanu. Wszystkie syreny się nimi zajadają.
Raz już byłam w tym sklepie, razem z mamą. Jak syreny to jedzą, to ja też. Pycha! No już dawno nie byłam taka najedzona. Pomarańczowe kłącza, zielone krople, pierzaste chmury, no i morskie przekąski. Już nic więcej w siebie nie wcisnę.
Nawet pomidorka?
Nigdy, przenigdy, przeprzenigdy nie zjem pomidora. Ale mógłbyś mi dać jedno takie?
A ja na to. Jedno takie? Przecież to są pomidory. A ona?
To wcale nie są pomidory.
I tada! To nie pomidor, tylko księżycowe krople. A ja uwielbiam księżycowe krople. Chyba nie myślałeś, że to są pomidory, prawda, Charlie?